Ten kurs ma zmienić Twój sposób ćwiczenia. Aby coś zmienić, musisz najpierw uświadomić sobie, że podczas ćwiczenia popełniasz pewnego rodzaju błędy. Jakie to błędy? Ćwiczysz zbyt duży fragment, ćwiczysz za szybko i nieumiejętnie utrwalasz nowy materiał. Czy faktycznie potrzebujesz tego kursu? Czy potrzebujesz ćwiczyć z checklistą? Przeanalizujmy błędy, które popełnia większość. Będę zadawał Ci pytania. Chociażby jedna odpowiedź twierdząca oznacza, że checklista jest dla Ciebie. Pierwszy błąd to zbyt duży fragment. Widzę, że większość moich uczniów, gdy ćwiczy samodzielnie, zamiast skupiać się na jakimś problemie i nauczyć się czegoś, to przegrywa wszystko w kółko. Ciągle się myli w różnych miejscach. Też tak masz? Czy pomimo, że wciąż mylisz się w dwóch pierwszych linijkach, uczysz się dalej, trzeciej, czwartej? Na koniec chyba najgorsze. Czy zdarza Ci się porzucić utwór, którego chciałeś się nauczyć, bo był za trudny? A może nie był za trudny? Gdybyś nauczył dobrze się pierwszych czterech taktów, potem dopiero kolejnych czterech, zauważyłbyś, że następny fragment posiada elementy wspólne z tym poprzednim. Ale nie zauważyłeś tego, bo niezbyt dobrze umiałeś poprzedni fragment i wszystko zaczęło Ci się mieszać. Drugi błąd, który popełnia większość. Za szybko. Najbardziej to widać, gdy próbujesz nauczyć się jakiegoś małego fragmentu, na przykład czterech taktów. Grasz je w kółko już dwudziesty, trzydziesty, pięćdziesiąty raz, ale cały czas wszystko Ci się miesza, ciągle się mylisz. Może za każdym razem grasz różnymi palcami, a może miesza Ci się lewa z prawą. Większość osób wtedy mówi, że nie może złapać koordynacji pomiędzy rękami. Jeśli chcesz szybko nauczyć się jakiegoś fragmentu, bez konieczności powtarzania setek razy, checklista jest dla Ciebie. Trzeci błąd, który popełnia większość. Nieumiejętne utrwalenie materiału. Czy zdarzyło Ci się, że umiałeś coś wczoraj, a dziś znów tam się mylisz? Czy to nie irytujące? Jeśli tak, koniecznie musisz pobrać checklistę, obejrzeć kurs do końca. Nauczysz się trwale zapamiętywać to, czego uczysz się danego dnia. Jeśli przekonałem Cię do tego, że warto ulepszać sposoby nauki, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że ten kurs Ci pomoże. Warto zmieniać swój sposób uczenia się, bo bez tego ciężko Ci będzie przejść na kolejny poziom. Im dalej chcesz zajść, tym lepszych narzędzi musisz używać. Dlatego mam dla Ciebie proste narzędzie, jakim jest magia czterech taktów. A wszystkie zasady w niej zawarte możesz kontrolować, ćwicząc z checklistą. Bardzo trudno jest kontrolować siebie samego. Dlatego najlepszym wyjściem jest prywatny nauczyciel, który widzi, co robisz. W razie potrzeby zwolni tempo, podzieli na mniejszy fragment, utrwali materiał. Jeśli jednak ćwiczysz samodzielnie, pobierz teraz checklistę i ruszajmy dalej. Link do pobrania znajduje się w opisie tego filmu. Będę Twoim internetowym przewodnikiem i pomogę Ci ćwiczyć skuteczniej. Zapraszam do kolejnego filmu.